Czy wiedziałeś, że Polska była trzecim krajem w historii, który napisał konstytucję? Teraz niektórzy się zapytają, czy tobie się coś nie pomyliło? Przecież Polska była drugim państwem z konstytucją. Teraz zacznę wyjaśniać, dlaczego akurat trzecim. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Polska uchwaliła konstytucję, której rocznicę świętujemy trzeciego maja. Około cztery lata wcześniej Stany Zjednoczone uchwaliły swoją konstytucję, będąc drugim w historii państwem z własną konstytucją. Zatem jakie było pierwsze państwo z konstytucją? Była to powstała w wyniku powstania przeciwko Genueńczykom Republika Korsykańska powstała w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku. Jeszcze tego samego roku uchwalili konstytucję, będąc pierwszym państwem, jakie owy dokument posiadało. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku republika przestała istnieć wraz z rozgromieniem wojsk republikańskich w bitwie pod Ponte Novu i włączenie jej do Francji.